Tutaj są samochody, które chciałem obejrzeć. Moje marzenie po prostu się właśnie spełniło, zobaczyć na żywo. Widzimy na żywo trzysta S L w wersji Cabrio i trzysta S L z hardtopie Gullwing, podnoszone drzwi do góry. Na żywo stoi koło mnie samochód. Marzenie. Marzenie każdego. I jeszcze ostatni rzut oka na najpiękniejszy samochód na świecie, jak dla mnie, nie? To jest, to jest cud, cud natury ten samochód, nie? On jest, to jest najpiękniejsze auto na świecie, nie? W ogóle te przetłoczenia, te linie tutaj, błotniczek poszerzony, no po prostu nie ma nic piękniejszego niż ten samochód. Jeszcze nie powstało i nie wiadomo, czy powstanie. S L S jest też ładny, bo S L, S L S jest takim retrofitem tego samochodu, tego dokładnie, ale S L S, e, nie jest tak piękny jak to.